Królestwo Złotego Krańca żyło sobie beztrosko w spokoju i harmonii. A przynajmniej ta żywsza połowa, bo ta druga była zrąbana. Zrąbana połowa królestwa była kompletnie niezamieszkanym zadupiem. Miasto jednak tętniło życiem. Radość rozpierała mieszkańców, zwłaszcza od czasu zdjęcia cenzury, ponieważ komicy ubóstwiali tu humor satyryczny.
Cześć. Chciałbym dzisiaj sparodiować Lorda Hakena, przywódcę paladynów. Cześć, jestem Lord Haken, przywódca paladynów. <clears throat> Głupie ludzie, głupie smoki. Siedzimy tutaj na tyłkach i czekamy, aż zeżrą nas orki z kolonii górniczej.
W mieście tym żył sobie spokojnie nasz wspaniały dobrodziej, supertajny agent. Żył on w tym mieście pod przykrywką bycia zwykłym tajnym agentem, udającym niekompetentnie agenta ruchomości zajmującego się sprzedażą proszku do prania.
O, jak przyjemnie jest być sobie super tajnym agentem, żyjącym w tym mieście pod przykrywką bycia zwykłym tajnym agentem, udającym niekompetentnie agenta ruchomości zajmującego się sprzedażą proszku do prania. O, jakiś zrąbany klient idzie w moim kierunku.
Daj się napić coś, bo ja mam czkawkę.
Mogę ci dać najwyżej proszek do prania. Tfu, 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 sprzedać.
No weź. Nie mam kasy.
Orzeźwiające.
No weź, daj łyczka.
Nie.
Proszę.
Nie.
To co mam zrobić?
Nie oddychaj.
Jak długo?
Najlepiej przez godzinę.
To pomoże?
Raz na zawsze. O kurde, ktoś mnie wzywa na tajną misję! Znaczy, szef dostarczył mi proszek. Wcale nie mam tajnej misji. Uff, jak to dobrze, że mu nie powiedziałem, że ktoś wzywa mnie na super tajną misję!
A ja mu wtedy, to dam ci pół królestwa!
Królu, wzywałeś mnie, a jestem.
Taki ze mnie król, jak i z ciebie. Słuchaj no, Przemek, przede wszystkim powiedz mi, jak ci idzie ukrywanie tożsamości? Nikt chyba nie wie, że jesteś super tajnym agentem.
Bez obaw, królu. Wszyscy mają mnie za zwykłego tajnego agenta, udającego niekompetentnie agenta ruchomości zajmującego się sprzedażą proszku do prania.
Przemek, ty jesteś geniuszem! Tak się cieszę, że jest tu ktoś, na kim można polegać. Aż chcę ci dać pół królestwa!
<laughs> O, bardzo dobrze, bardzo śmieszne. Dobrze, królu. Dobra, powiedz, po co mnie wzywałeś?
Jakiś koleś w masce z majtek znów grasuje w mieście!
To robota dla Straży Miejskiej?
Przemek, ale on zostawia znak!
O kurde! To niemożliwe! W takim razie ja sam się nim zajmę.
Przesłuchaj naszego jedynego świadka.
Widzisz, przyjacielu, ludziska gadają, że kto pod kim dołki kopie, ten sam sobie szkodzi.
Nie rozumiem.
Dosyć tych gierek! Mam propozycję. Wszystko mi wyśpiewasz, albo nakopię ci po dupie tym prętem, aż ci gówno zęby wybije. Co ty na to?
No ja na to jak na lato, właściwie to po to tu przyszłem.
To on tu sam przyszedł?
Tak.
Sądziłem, że... Pff, a trudno. Opowiadaj!
Stały tam trzy kobiety, rozmawiały i nagle jedna zaczęła intensywnie się drapać po łokciu chlebem.
To potworne! Załatwcie mu jakiegoś psychiatrę, wózek inwalidzki, kaftan i czapki doodbytnicze. To musi być robota psychopaty! Wyruszę czym prędzej.
Już możesz iść, po to ta muza. Przemek. Przemek. Lol. Przemek. Lol.
To robota złego dziadziusia! Aaaa!
Jakiego dzidziusia?
To robota złego dziadziusia!
Ej, ej, kup se klej. Niczego nie rozumiem.
O nie, a! Muszę szybko, bardzo, bardzo, bardzo szybko powiadomić, muszę powiadomić, nie mogę się spóźnić, może być już za późno!
Ej, hello. Ej, ej, kogo masz powiadomić? No, niczego nie rozumiem.
Aaaa! Aaaa!
Ale kogo masz powiadomić?
Aaaa!
Sra, zatrzymaj się.
Aaaa!
Niczego nie rozumiem.
Zaopiekuję się twoim złotem.
Wszystko idzie zgodnie z planem.
Dzień dobry, bo jestem pan listonosze i mam wiadomość dla niejakiego Dzidziusia.
Dziadziusia głupcze! Co tam dla mnie masz?
O tym dowiecie się z następnego odcinka.
I z czego się śmiejesz, gówniarzu? Hagen umarł. To, że zostajesz jego zastępcą, nie powinno cię radować.
Nie powinieneś mi złożyć życzeń? Albo co?
Życzę ci śmierci i całej twojej rodzinie, pajacu. Sorki.
To jest bardzo szalony.